Dzień dobry, pani Sabinko, można?
O, Stomil, dzień dobry, zapraszam.
Pani Sabinko, bo ja dzisiaj usłyszałem w telewizji, taki program był o różnych VIP-ach i celebrytach, że pani ma dzisiaj imieniny.
O mój Boże, Stomil, kto dzisiaj z młodych o imieninach pamięta?
No, to przede wszystkim zdrowia, uśmiechu, szóstki w totka, spokoju w pracy, no i najważniejsze, pociechy ze studentów.
A, daj spokój. <laughs> Dziękuję bardzo. Och, Stomil, dziękuję. Jestem wzruszona. No sprawiłeś mi ogromną przyjemność.
Rączki całuję.
O, jak zawsze szarmancki. Posłuchaj, upiekłam wczoraj pleśniaka z czarną porzeczką. Zjesz kawałek?
No jasne.
No dobrze, to szykuję.
A pani Sabinko, jeszcze tak a propos studentów, to taka drobna sprawa.
Wszystkiego najlepszego.